Jedyny klub. Najlepsi na dobre i na złe.
Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie!
Sędzia do tego dopuszcza.
Żółtą kartką karany.
A ci od tej złapią teraz.
Pewno falstart. Tak się spinaliśmy, tak czekaliśmy na tą pierwszą kolejkę. A tu klops. No szkoda, szkoda, bo naprawdę no widać, chłopcy bardzo chcieli i tutaj chciałem im podziękować za to. Na pewno no, nie ustrzegliśmy się tych błędów w obronie szczególnie i po prostu no, naprawdę no, nie powinny się zdarzać tym chłopcom takie błędy, jak się zdarzyły.
Debiut, no debiut jak debiut, to nie jest jakaś tam profesjonalna liga. Wszedłem, udało mi się bramkę, jeszcze tym bardziej z głowy, co nie jest najmocniejszą stroną. Ale to cieszymy się, po to przyjechaliśmy, żeby wygrać. Będziemy chcieli wygrywać dalej, ale czy awans, to nie wiem, zobaczymy, jak się ułoży. Nie?